Siemaneczko wszystkim. Witam Was w kolejnym odcinku u zbieracza, poszukiwacza skarbów złomowych u Jacka Recyklera. Będzie podsumowanie, czyli byłem na złomowisku. Coś tam się udało wygrzebać. Nadal nie ma rewelacji. Są dwa bądź trzy fajne narzędzia, które chciałbym Wam pokazać. Oczywiście pokażę Wam wszystko, jakieś tam pierdołasy, to co jest. Ale najpierw zerknijcie na to, co pokażę Wam teraz. No i napiszcie, jeśli wiecie coś o tym, co myślicie, czy warto to zabrać. Po prostu spójrzcie. Powiedzcie, co myślicie. Temat warty zabrania? Na dzień dzisiejszy ich sobie odłożyłem. Są to frezy. Niektóre wyglądają jeszcze, powiedzmy, że w miarę, chociaż ja się nie znam. Tu widać, jakby brakowało jednego zęba, ale reszta wygląda ok. Są różnego rozmiaru, różnej wielkości, to pewnie i różnego zastosowania. Nie wiem, czy to są frezy do parkietu. Nie wiem, ja się nie znam. Tylko ja bym chciał, <laughs> bym prosił w zasadzie ludzi będących w temacie takich rzeczy, czy warto zabrać używane frezy, nie znając się absolutnie w ogóle, jak powinny wyglądać nowe. Jest ich tu sporo, sobie odłożyłem. Tam trochę jeszcze zostało. Tam dalej w kupie. Ale nie wiem, jak to wygląda w ogóle cenowo, jakościowo, czy w ogóle warto pchać się w coś takiego. Dużo nie zapłacę, bo tu jest tam z 10-15 kilo. 30, 40, może 50 zł. Ale powiedzcie mi, czy warto jest to zabrać. O, z góry dziękuję. Jeśli ktoś ma jakieś pojęcie, doświadczenie z takimi rzeczami, z tymi frezami, co widzieliście przed chwileczką, to naprawdę proszę, jeśli ktoś ma jakieś tam wiedzę, żeby powiedzieć, czy warto to zgarnąć, czy po prostu zostawić, niech sobie leży, że to jest miejsce dla tego. Podsumowanie sobie zrobię w takim <laughs> półmroku, bo natłok zdarzeń i wydarzeń u mnie cały dzień, cały czas coś codziennie. Także już jest, mam godzinę 19, nawet po 19. Także taki półmrok, to sobie wybrałem takie najjaśniejsze miejsce w moim schronie złomowym. No i pokażę Wam, co tam udało się wytachać. No nie ma nic specjalnego, tak jak mówię. Wziąłem, jest pusta puszka, skrzynka po kluczach, komet, Prace Warszawa, coś takiego, klucze koronkowo-nasadowe RWA B8, coś takiego. Jeśli powiem tak, same klucze nasadowe są tańsze niż z oryginalną puszką. O, tak wiem z doświadczenia. Puszkę mam, klucze też miewałem, sprzedawałem, także ja wiem, że z puszką będą droższe, bo czasami ludzie po prostu poszukują samej puszki do kolekcji. Są ludzie, którzy kolekcjonują stare narzędzia PRL, dlatego warto czasami zebrać taką puszkę, a w szczególności z racji na tą plakietkę, bo wiadomo co to jest, Komet, klucze koronkowo-oczkowe. Także taki pierwszy, może mniej ciekawy fant, ale fant jest. Oczywiście cyna, tak jak mówię, cynę zabieramy, jeśli mamy możliwość kupienia w cenie złomu. Zawsze się opłaci. Nazbieram kiedyś wiaderko. Zobaczymy, ile będzie ważyć. Nie wiem, <laughs> ile czasu mi to zajmie, ale zbieram, cały czas odkładam. Także zobaczymy. Mam takie fajne wiertło ręczne do drewna. Mogę powiedzieć śmiało, że w bardzo dobrym stanie. Zarówno jak i czubek świdra, jak i całe, wiecie o co chodzi. Jest w bardzo dobrym stanie. Ja tu widzę, sygnatura jest jakaś, ale wy teraz nie zobaczycie przy tym druciku. Z racji na ten półmrok taki. Jest fajne. Fajne takie lubię stare narzędzia, właśnie o to chodzi. Jakiś zwykły klucz oczkowy. Klucze klucz. Obcęgi. Jak obcęgi. Też nic specjalnego. No mówię, jest kilka narzędzi, może dwa lub trzy, które chętnie wam pokażę. Wiadomo, jakieś klucze rowerowe, klucze płaskie to się zawsze tam zdarza. Chociaż nie zawsze, bo widzieliście, że były pustki. Taki wybijaczek z czasów PRL. Ja lubię te PRL-owskie narzędzia, to zawsze jakoś na mnie inaczej działa niż te zwykłe takie marchewkowe, teraźniejsze. Tu mam jakąś płytkę ze złoceniami, złoconymi grzebieniami. To są najprawdopodobniej, nie chcę tam nikogo skłamać, kondensatory, czy jak to się tam zwie, palladowe. Dlatego ja zabieram takie płytki, bo to można sprzedać troszkę drożej niż zwykłe płytki. Więcej kluczy rowerowych, płaskich. Jeszcze jakiś rowerowiec. Co tu jeszcze mamy? No jest dłutko, ale kolejne bez rączki, ale jak ja to mówię czasami, że to nie stanowi problemu. Rączkę zawsze można dorobić. Ważne jest to. Mam kolejny taki sam, podobny, taki sam bądź podobny jak wczoraj. Śrubokręt do pobijania metalową końcówką.
No i zacznijmy teraz może nie tam, że lepsze, ale ciekawsze narzędzia. Mam taki fajny młotek. Nie wiem, czy to jest młot kosikiera. No coś takiego, ja bym powiedział, młot kosikiera. Przecinak może to coś kowalskiego. Przebijak taki, wiecie, do metalu. Takie jest moje zdanie, tak sobie myślę. Jeśli ktoś wie, można śmiało napisać. Taki nietypowy, ciekawy. Ja lubię właśnie takie nietypowe, ciekawe narzędzia. Wziąłem grzechotkę. Jest sprawna, działa. Sprawdzałem ją. Sprawdzałem ją na nasadce, na śrubie. Dlatego ją wziąłem. W przeciwnym razie bym na pewno nie wziął. Wszystko działa. Lewo, prawo. Także no tą zostawię sobie. Tego nigdy za dużo. Ja lubię mieć narzędzia w kilku miejscach. Lubię mieć trochę narzędzi tutaj, wiecie, do naprawienia czegoś, rozkręcenia, skręcenia. Tak samo w garażu. Ja powiem tak po cichu, że nawet w domu mam trochę narzędzi, bo to się zawsze przydaje w domu. No i podobnież jak wczoraj, kolejne śrubokręciki z drewnianą okładziną. Jeden w stanie, powiedzmy, że bardzo dobrym, ten w stanie trochę słabszym, ale kolejne dwa maluszki, identyczne jak tamte. No nie wiem, czy <laughs> iść pokazać wam, żeby nie było, że nic tu nie kłamię, nic tu nie zmyślam. Tak zrobię, żeby nie było, że Jacek coś tu kombinuje. Tamte dwa leżą tam. Mówię, jest już ciemno. Dwa kolejne leżą tutaj. Widać, że są inne. Ten mniejszy jest w stanie bardzo dobrym, ten większy jest w stanie gorszym. Także kolejne śrubokręciki z drewnianą okładzinką. Powoli się zapełnia. Skrzynki, kosze, garki. Także niedługo będzie znowu co segregować. To jest coś, co ja lubię sobie zrobić. To nie jest koniec. Jeszcze zajrzymy dalej do wiaderka. Co tu jeszcze mamy? Mam jeszcze jeden śrubokręt. W zasadzie powinien mieć drewnianą okładzinę, ale jej brakuje, jest skrzywiony. Ale to dla kolegi. Odbieram je wszystkie dla kolegi Czai. Zapraszam na jego kanał. Także co tu jeszcze mamy? Kolejny śrubokręcik. Mam tego malutkiego Komet. Te, co ja lubię najbardziej. Czarne śrubokręciki. Palce brudne, bo wiaderko brudne. To i narzędzie brudne. Zawsze tak mam. No i teraz te ciekawsze. Kolejny malutki klucz nastawny. Francuz. Ten zostaje u mnie. Jest lekko skrzywiony. Ja go sobie naprostuję. Przynajmniej spróbuję. Jest sprawny, działający. Teraz nagrywam jedną ręką, także ciężko będzie mi pokazać Wam, jak on działa. Ale też bym chciał sobie skompletować kilka rozmiarów. Mam już chyba 3 odłożone dla siebie.
Później oczywiście będę chciał sprzedać je w całości jako komplecik. No i mamy fajną siekierkę. Mówię, że fajną, bo niby zwykła siekierka, ale tu ma jakąś, wydaje mi się, ciekawą puncę. Także to może być coś starszego niż PRL, aczkolwiek może i coś nowszego, może PRL. Nie wiem, jeszcze nie rozszyfrowywałem tej puncy. Jest cała, nie jest spękana. Ani z przodu, ani z tyłu, ani z dołu, ani z boku. Także fajna siekierka, malutka. Stawiam na 600-700 gram. No i to, co wydaje mi się być najciekawszym, kolejna fajna szrankownica, przyrząd do rozwodzenia pił, czy jak to się tam zwie. A to najważniejsze dla mnie, na co ja zwracam zawsze uwagę, to ten napis Poland, czyli nasze polskie, z pewnością PRL. No niestety, tak jak widać, komuś musiało się uszkodzić, pęknąć, bo jest heftnięte, czyli przyspawane, lekko gdzieś tam przyłapane, ale jest sprawna. Działają wszystkie te regulacje, pokrętełka, góra, dół, czyściuteńko działa. Także z pewnością na razie zostanie u mnie. Jedną gdzieś tam fajną mam, już sobie wyczyściłem. Któregoś razu Wam pokażę, jak ona wygląda. Także powiem krótko, że coś się chyba ruszyło, bo w końcu udało się coś wygrzebać. Coś, co ja lubię, czyli stare narzędzia. Nie ma tego czegoś wow, ale i tak jest dobrze. Ale dobra, wiele nie przedłużając, zapraszam, wiecie do czego. Trzymajcie się. Mam nadzieję, że do jutra. Hej.